Halo? Cześć. Wiesz co, w sumie nie wiem, czy musisz tak codziennie dzwonić. Umawialiśmy się, tak, ale o czym mamy rozmawiać, żeby się nie pokłócić? Ty się nie kłócisz. Oczywiście. Nigdy. Co mam ci opowiadać? Jest normalnie. Nie jest normalnie, jest bardzo nienormalnie. Ale postanowiłam, że będzie normalnie. Miałam dzisiaj być taka pożyteczna dla świata i chciałam coś wyprasować. Ale oczywiście nie wyprasowałam, nawet żelazka nie wyciągnęłam, bo twoja córka zajęła cały stół. Tak mówię. No trudno, oboje o tym wiemy, że tak mówię. Jak jest grzeczna, to jest moja córka, a twoja jest jak jest twoja. I twoja córka zajęła cały stół. Siedzi przy kąpie w słuchawkach. No to jej mówię, posuń się, bo chcę być przydatna dla świata i muszę coś wyprasować. A ona mi na to, że akurat ma lekcje online. I że na siedemdziesiąt lekcji online, które miały się odbyć do tej pory, właśnie nie zawiesił jej się komputer, ani nie śpi i na dodatek wyjątkowo jest jeszcze nauczyciel do lekcji online. I że moje prasowanie i niezwariowanie nie jest ważne. I żebym poszła, bo ona ma lekcję, matematykę, funkcję, a i tak się potem pokłócimy. No to ja jej mówię, że ja też mam funkcje. Różne. Mam funkcję matki, funkcję kucharki, funkcję sprzątaczki, dźwigu do skarpetek, funkcję chodź tutaj, gdy jestem potrzebna i funkcję wyjdź stąd, jak nie jestem potrzebna. A teraz mam funkcję prasowaczki terapeutycznej.
I powiedziałam, zabieraj mi stąd te swoje funkcje. W pierwszej ćwiartce są dodatnie, w drugiej tylko sinus. Myślisz, że nie wiem, co jest dalej? Wszystkie funkcje świata mam opanowane do perfekcji. I ona trzasnęła komputerem i wyszła z pokoju. Bo to mieszkanie jest za małe, żeby tu z rodziną być. Z rodziną da się być, ale kiedy się nie jest aż tak bardzo. Ale ja nie, nie mam żalu, że ciebie tu nie ma, jakbyś miał przyjechać, a poza tym co by to dało? Trzeba mnie było słuchać siedemnaście lat temu, jak mówiłam, żeby kupić większe mieszkanie. Żeby każdy chociaż miał swoją ćwiartkę. W pierwszej ćwiartce są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej kosinus. Nawet taki kosinus ma więcej miejsca dla siebie, bo taką ma ćwiartkę swoją, a my tutaj jak ogórki w słoiku. Może nawet, wiesz, lepiej, że cię tu nie ma, bo by się tu z nami gniótł. No. A co tam u ciebie? Dobrze? A. No to chyba będę kończyć. Nie no, wiesz, trudno rozmawiać, jak się nie ma o czym, to chociaż pranie wstawi.